Siema, tutaj Masa. Lecimy.
To dobre miejsce na obozowisko. Spójrz na to! Dobry rum z Takarigui! Aż włosy na klacie stają dęba. Stawiam, że to wyrób berbelucha.
Siedzieli tu i pili?
Gdyby nie pili, kiepscy byliby z nich piraci. To stara sztuczka. Przeciwnik się spija, a ty bierzesz go z zaskoczenia.
Nie wiedziałem, że mam do czynienia z mistrzem strategii.
Ty bezczelny szczeniaku! Niby czemu było ich tylko czterech? Widziałeś ich miny, gdy mnie zobaczyli? Posrali się w gacie ze strachu. Gdyby wiedzieli, że mają do czynienia ze Stalowobrodym, byłby ich tuzin.
Niech nam się darzy.
Na zdrowie!
Co teraz?
Wrona uzyskał pomoc od paru dzikusów, co nie znaczy, że wszyscy są po jego stronie. To chytra banda. Musimy się dowiedzieć, jak sobie pomagają.
A co z protektorami?
Jak ich znam, będą się kryli za barykadami w Puerto Isabella. Może jak włosy im na klatach wyrosną, to może pomogą nam przeciwko Wronie. Ale ja się ciągle zastanawiam, gdzie jest jego statek.
Może ukrył go gdzieś na nabrzeżu?
Aha, może, ale nie sądzę. Gdyby został przejęty, stałby w Puerto Isabella.
Tak myślisz?
Cóż, a jeśli Wrona ukrył na nim harpun tytanów?
Inkwizycja by go znalazła.
Wrona byłby nędznym kapitanem, gdyby nie znał najlepszych schowków na swoim własnym okręcie.
Co więc robimy?
Musimy podjąć decyzję, którą można by nazwać samowolną. Dowiedz się, czego Wrona chciał od dzikusów, albo udaj się na południe do Puerto Isabella i znajdź jego statek.
Co może nas spotkać w Puerto Isabella?
Banda wrogo nastawionych łajdaków z Inkwizycji. Ot co? Protektorzy obsadzający obronę miast i patrolujący okoliczne obszary.
I uważasz, że udanie się tam jest dobrym pomysłem?
Bezczelny gnojek.
Ale czy myślisz, że mogliby nam pomóc w walce z Wroną?
Nienawidzę protektorów, oni nienawidzą mnie, ale my wszyscy nienawidzimy wrony. Muszę jedynie przekonać ich do tego, by nam pomogli. Ci protektorzy to zręczne chłopaki. Ustrzeliliby nawet muchę. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby ktoś o takich zdolnościach strzeleckich był po naszej stronie. Jeśli ładnie ich poprosisz i jeśli cię wcześniej nie zabiją, może cię tego nauczą.
Chodźmy do inkwizytorów i znajdźmy ten statek.
Jak chcesz, to pokażę ci drogę do Puerto Isabella. Daj znać, kiedy chcesz wyruszyć.
Jestem gotowy. Idziemy.
Tędy do Puerto Isabella. Podstępne dranie. Pracują z dzikusami. To zagrywka wrony? Skoro już tu jesteśmy, możemy się rozejrzeć.
Taki nie znam. Czyli tam jakieś większe gdzie?
Idź za Stalowobrodym. Ha, ha, ha! To jest walka! Cholerne bestie nigdy się nie uczą. Widzisz? To kłopoty.
Co mam widzieć?
Ogniste ptaki, straszne utrapienie.
Powinniśmy poszukać innej drogi?
Jakiej innej? Nie mamy wyjścia, musimy iść przez most. Cholerne ogniste ptaki. Od dawna mam z nimi do czynienia. Dobra, rozprawmy się z nimi. Trzymaj się za mną. Idź za Stalowobrodym!
O nie! Ogniste ptaki! Jak ja ich nienawidzę!
To by było na tyle z ognistymi ptakami. Chodźmy dalej.
Idę z tobą. Tam, na zachodzie. Widzisz? Paskudna śmierć. Inkwizycja na pewno ma tam swoje posterunki. Może lepiej trzymajmy się wybrzeża. W takim razie dość gadania. Chodźmy. Idź za Stalowobrodym. Trzymaj się za mną. Eee, tutaj sprawy się komplikują.
Naprawdę? Dlaczego?
Są dwie drogi do miasta, ale za cholerę nie pamiętam, która prowadzi do północnej bramy. Możemy iść dalej na południe albo przejść przez tę jaskinię, ale to ryzykowne.
Dlaczego?
Szczury, wielkie i obrzydliwe.
Nie obchodzi mnie, czy boisz się szczurów. Idziemy przez jaskinię.
Eee, bałem się, że to powiesz. Ale chyba wystarczająco wypiłem, by stawić im czoła. Idź za Stalowobrodym.
Moment. Coś tu nie gra. Słyszysz to? Jest tu coś większego niż szczury. Może trzeba było trzymać się wybrzeża.
Nie zmieniajmy już trasy. Daj spokój.
Byle szybko. Chyba zaczynam trzeźwieć.
Lepiej to wielko, wielkie coś w trójkę pokonać, niż później samemu.
Bestie nigdy się nie uczą. Jaha, myśleli, że mogą zadzierać ze Stalowobrodym, tak? Do krecet, co ja wam mówiłem? Tędy dojdziemy na zachód, to jasne. Ale najpierw musimy przejść przez cholerny most. Nie wiadomo, czy jest tam statek Wrony.
Już blisko. Idziemy dalej.
Nie idziemy. Zobaczą mnie protektorzy i wyląduję w pace. O ile najpierw mnie nie zastrzelą. Jak chcesz iść dalej, idź sam.
Wrócimy więc i pójdziemy wzdłuż brzegu.
Tak, to dobry plan. Trzymaj się za mną. Idź za Stalowobrodym. Tędy!
Gada i gada.
Cholerna jaskinia. Nie takie ciemne dziury lubię.
Warto było spróbować.
W takim razie na południe. Chodźmy. Trzymaj się za mną. Idź za Stalowobrodym! A nie ma nic lepszego od dobrej walki. Idź za Stalowobrodym.
No idę, idę.
Tędy! Widzisz? Już niedaleko. Musimy tylko przejść przez most.
No to w drogę.
Idź za Stalowobrodym. Szarża! Cholerne bestie nigdy się nie uczą. Stalowobrody nadchodzi. Ja! Ja!
Ej no.
Kawał zabijania bestii. Tędy!
Dalej, weźmy się za to razem.
Obrzydliwe.
Trzymaj się za mną! To Krocet, to nie jest statek Wrony. Sam będziesz musiał udać się do miasta.
Czemu?
Jeśli ktoś mnie zobaczy, dopadną nas protektorzy. Ale ty... Ciebie ani nie znają, ani nie szukają. W takim razie będziesz musiał się tam udać i przekonać ich, by nam pomogli. Dobrze. Daj znać, jak coś znajdziesz. Wracam do obozu, żeby popilnować zapasów rumu.
Dokąd on idzie?
Do magazynu. Wraca do swojej beczki rumu.
Świetnie. Cholernie długo mu to zajęło.
Co?
Nie jesteś zbyt szybki, ale to na swój sposób urocze.
<laughs> Do rzeczy.
Uwielbia opowiadać historie, kiedy się spije. Może opowiedziałby ci coś o skarbie, gdyby wypił wystarczającą ilość rumu.
Nie idziesz?
Och nie, to robota dla faceta. Ale może się nadasz. Do zobaczenia.
Ty też idziesz?
Stać! To Puerto Isabella pod ochroną komendanta Sebastiano z Inkwizycji.
Zatem dobrze trafiłem.
Momencik, piracie. Czego tu szukasz?
Szukam chętnych do pomocy w walce przeciw kapitanowi Wronie.
Wronie? Naprawdę sądzisz, że jesteś tak dobry, by się z nim zmierzyć?
Dlatego szukam pomocników.
Skąd mam wiedzieć, czy nie jesteś szpiegiem? A może współpracujesz z dzikusami? Całe miasto może znaleźć się w niebezpieczeństwie, dlatego że cię wpuszczę. Rozumiesz?
Nie zamierzam sprawiać problemów.
Możesz to udowodnić, uiszczając opłatę za dobre zachowanie.
W dowód moich dobrych intencji, ma się rozumieć.
Dokładnie. Przestępca próbowałby oszukać lub wedrzeć się do środka siłą. Ale uczciwy człowiek chętnie zapłaci i zajmie się swoimi sprawami w środku.
Hmm, a może jednak nie.
Dobra, stówę.
Masz swoją opłatę za zachowanie.
Możesz wejść. Lepiej od razu zdaj raport komendantowi Sebastiano. Przestrzegaj zasad. Pistolety w kaburach i nie dotykaj niczego, co nie twoje.
Spróbuję.
Widzę. A, witaj w Puerto Isabella.
Puerto Isabella. Nie wiem za bardzo, co to daje.
Chyba musisz się napić. Chyba się nie znamy, prawda, Złotko? Nieczęsto widuje się tu nową twarz.
Jestem tu nowy.
Domyślam się. Inaczej bym cię znała. Jestem Sofia.
Co cię tu sprowadza?
Nie miałam wyboru, kochanie. Stare imperium jest w ruinach. Miguel i ja widzieliśmy napis na ścianie w kalderze. Wsiedliśmy więc na pierwszy statek.
Powiedz mi więcej o Arborei.
Arborea to ogromne i stare miejsce. Wiele potrzebnych ci rzeczy znajdziesz tu, na wybrzeżu Ostrzy. To nie jest najbezpieczniejsze miejsce na świecie, ale chroni nas inkwizycja.
Chcę dowiedzieć się więcej o wybrzeżu Ostrzy.
Strzelaj, kochaniutki.
Dlaczego wybrzeże nie zostało zniszczone?
Nie wiem, ale to, że nie zostało zniszczone, nie znaczy, że nie jest niebezpieczne. Ale mamy protektorów, by patrolowali teren.
Czy jest niebezpieczne?
Cóż, przede wszystkim są tam dzikie zwierzęta. Małpy, jaguary i inne takie. No i są szaganubi. Dzikusy żyjące w głębi lądu. Z nimi nie handlujemy.
Ale pozwalacie im dla was pracować.
Wszyscy, których tu widzisz, to niewolnicy, słodziutki.
Dlaczego ten teren nazywa się Wybrzeże Ostrzy?
A niech mnie, co to za pytanie?
Nie wiesz?
Może dlatego, że na mapie wygląda jak wygięte ostrze kordelasa. Mogło być gorzej. <laughs> Mogli go nazwać świńskim wybrzeżem ostrzy.
Muszę się czegoś napić.
U mnie nikt nie chodzi spragniony. Co mogę dla ciebie zrobić, kochanie? Może grogu?
Co tam masz?
Rozejrzyj się, kochany. Mogę wymienić się wieloma rzeczami. Jeśli chodzi o skarb, mogę zapłacić złotem.
Brzmi nieźle.
Jeśli chcesz coś wiedzieć, kochany, musisz tylko spytać.
Pohandlu...
Stary trójróg. Skórzane spodnie. W sumie ten jedynie płaszcz coś daje. Dobra, zobaczymy, że z kimś pogadamy.
Wiesz coś o Guczo, zwanym Wroną?
Chcesz porozmawiać? Jestem głodny. Przynieś mi mięso, to pogadamy.
Zobacz.
Moje miejsce jest tu. Moje miejsce.
No dobra. Myślę, że to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.